Witam Was, lwy. To jest dla Was ok czytanie. Wypadła karta śmierci. Zostawiamy ją. Czytanie na wrzesień 2020. Sytuacja, karta śmierci. Ok. Jakie są wyzwania? Papież. Przyczyny. Szóstka kijów. Przeszłość. Dziewiątka pucharów. Co macie w głowie? As pucharów. Najbliższa przyszłość. Wieża. Jeszcze jedna karta do wieży. Kapłanka. Wy w tej sytuacji. Wy w tej sytuacji. Dziesiątka kijów. Co się dzieje dookoła? Czwórka pucharów, trójka pentakli. Czego nie widać? Trójka pucharów, król kijów. Potencjalny wynik. Szóstka pucharów. Ok. Pod spodem mamy cesarzową. Dobrze. Dobrze, lwy. No, jakieś wydarzenia poważne i dosyć znaczące tutaj się pojawią we wrześniu. Różne historie się tutaj pokazują, więc troszeczkę przeczytam ten rozkład tak ogólnie, ale myślę, że szykujesz jakąś zmianę. Dla niektórych będzie to rozpad jakiegoś układu, myślę, że przyszykowany przez Ciebie, czyli na przykład mamy trzech kumpli, którzy mają wspólne interesy, jedna osoba z tego wszystkiego wypadnie. Myślę, że jest to trochę zaplanowane i konieczne. Także jakiś taki właśnie pokazał się układ trzech osób. Może być to również Trzy osoby, czyli związek plus jedna osoba dodatkowa, jakiś trójkąt i jedna osoba wypada z tego układu. I raczej jest tutaj, znaczy w zasadzie jest powrót jakiś do przeszłości, więc wypada osoba, która jest niepotrzebna, tak bym chciała to powiedzieć. Także różnie to będzie się dla Was tutaj pokazywać. Natomiast kończymy jakieś sprawy, dokończamy, dopinamy wszystko tak jakby do końca. Jest sporo sukcesów za Tobą i myślę, że idziesz po prostu za ciosem, lwie i albo kończysz po prostu tą rozgrywkę szachową właśnie ostatnimi ruchami i dążysz do celu, albo wycofujesz się z czegoś, co już tak jakby widzisz, że coś nie działa, może zagrozić jakby temu twojemu sukcesowi i bądź odsuwasz jakieś konkretne osoby, bądź prawda, tak jakby wycofujesz się z jakiejś nowej inwestycji być może. Tak to mniej więcej wychodzi, ale główne przesłanie tego jest, że jest po prostu tutaj więcej osób zawikłanych w tą sprawę i ty tak jakby idziesz za ciosem, dążysz do jakichś celów, kto ci nie sprzyja, kto ci nie pasuje, bądź jest tutaj zagrożeniem dla sytuacji, bądź dla twojego biznesu, bo to może być sprawa biznesu, bądź zagrożeniem jednak dla twojego związku. Możesz tutaj zmienić zdanie i odciąć pewną osobę. Ok, zobaczmy tak po kolei. Mamy dziesiątki, prawda? Mamy dziesiątkę kijów. Ty jesteś już tutaj na tej ostatniej prostej, tak? Dużo rzeczy trzeba ogarnąć, dużo trzeba spiąć, ale prawda, prawie jesteś w domu, prawie już jakby dokończyłeś tą sytuację. Cała sytuacja pokazuje śmierć, więc będzie poważna zmiana, która nadchodzi, która tak jakby właśnie jest na tej ostatniej prostej. I u podstawy, i w przyszłości bardzo ładne karty, które mówią o jakimś dużym sukcesie, spełnieniu marzeń. I to może być po prostu jedno marzenie za drugim się spełnia. Jest dobra passa, jest zwycięstwo, jesteś tak jakby na fali sukcesu tutaj i idą za tym jakieś poważne zmiany, być może życiowe, być może tak jak mówię, idziesz za ciosem i chcesz tak jakby zupełnie przetransformować w ogóle swoje życie właśnie na fali tych sukcesów i jest mocna determinacja. No, myślę, że możesz być też <clears throat> jakby pewnymi rzeczami wykończony, wyczerpany i tak jakby potrzebne jest przeorganizowanie jakby całej sytuacji, bo jakby dużo jest osiągnięte, Ale tak jakby potrzebujesz tego ostatniego, tak jakby ostatniej, tak to się pokazuje, jak masz po prostu taką listę rzeczy do zrobienia i teraz jest ten ostatni, ostateczne jakby zadanie, które trzeba po prostu odhaczyć. I jest to w ogóle jakiś większy plan, myślę, który tak jakby chcesz dociągnąć do końca. Mamy kolejną dziesiątkę, tak? W głowie masz asa pucharów, więc zupełnie jakby nowe życie. As pucharów może mówić o nowym związku, może mówić o zakochaniu, może mówić o tej koncentracji na tym, gdzie twoje serce czuje się dobrze, bo as pucharów jest tak jakby dopiero zaczątkiem, ale tak jakby myślę, że wiesz, że idziesz w dobrym kierunku. Mamy dziewiątkę, dochodzimy do dziesiątki, tak? Dochodzimy, dodajemy jedynkę i mamy 10 pucharów. Także twoje ostateczne szczęście jest właśnie na końcu tej drogi, którą już prawie, prawie pokonałeś. No i idzie śmierć, więc totalna zmiana. Myślę, że zostawisz za sobą sporo rzeczy. Wyzwaniem jest co? Mamy papież. Papież mówi o strukturze. Papież również może mówić o małżeństwie, bo często się pokazuje właśnie, jeżeli tutaj mówimy o związku. Mamy dwie panie też, tak? Cesarzową i kapłankę. Kapłanka często jest tą kobietą w ukryciu, tą kochanką w ukryciu. No tutaj też mamy, jakby czego nie widzisz w tej sytuacji, mamy trójkę pucharów, więc też karta, która może mówić o trójkątach, ale to też jest karta przyjaźni, porozumienia, plotkowania, dogadywania się w kuluarach. Papież mówi o wyznaczeniu struktury, o fundamencie, który myślę może być tutaj zburzony. Mówi też o zasadach, o regulaminie, w którym wszyscy muszą przestrzegać. Ta karta również może pokazywać, że wyzwaniem będzie tutaj twój jakiś wizerunek, bo papież ma taki właśnie wizerunek, jest szanowany, jest bardzo stałą osobą, która ma tak jakby mocny kręgosłup moralny, wieloletni, jest to osoba, która tak jakby wyznacza kierunek, zwłaszcza ten moralny wielu osobom, więc tu szykuje się jakaś poważna zmiana i ta cała struktura może tutaj ucierpieć. Dobrze, no i co idzie? I Pokazuje się kapłanka, pokazuje się wieża. Kapłanka mówi też o tajemnicy, o skrywaniu rzeczy, o planowaniu takim z ukrycia. Wieża mówi o ruinie konstrukcji. Ruinie tej konstrukcji właśnie papieża. Różnie to się będzie właśnie pokazywać, ale kapłanka również jest właśnie tą kobietą z ukrycia, która tutaj jakby odchodzi, jest przerwanie, prawda, dwie osoby wypadają z tej wieży, jest przerwanie tej konstrukcji relacji tutaj, tak? Dla niektórych z Was będzie to skrzętnie zaplanowana właśnie przerwanie jakiejś relacji, jakiejś właśnie nabudowanej wieży. I to może być tajemnica, która jest szokująca, wychodzi na jaw, bo zobaczmy, co się dzieje. Idzie śmierć, idzie ta zmiana, ona musi nadejść. I mamy te dwie wieże tutaj na karcie śmierci. Słońce zachodzi, przyjdzie noc. I kiedy będzie noc, to właśnie jakby te wszystkie sprawy zamiatane pod dywan, to wszystko, co śmierć musi zmienić dogłębnie, wyjdzie na jaw po to, żeby się przebudować i jakby odrodzić, tak? Zupełnie inaczej, tak jakby od zera. No i jedna z tych wieży, kiedy już ta noc nadejdzie, runie. No i kapłanka mówi też o takim, o rzeczach ukrytych, o właśnie ta ciemna kolumna, ta czarna kolumna, biała kolumna. Więc zdecydowanie tutaj myślę, są podejmowane decyzje, które są przemyślane, które są na bazie Twoich obserwacji długich, bo mamy dziesiątkę pucharów. Myślę, tutaj nic nie jest przypadkiem, chociaż to, co wychodzi na jaw, to, co jakby jest zaprezentowane, jest szokujące, przynajmniej dla jednej z tych osób, bo myślę, że tych osób jest tutaj więcej. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No i mamy trójkę pucharów i właśnie tą Twoją energię króla kijów. Król kijów właśnie często pokazuje znak lwa. Więc tak jakby mamy tak, komitywę przyjaciół albo trójkąt i ten król, który tak jakby z daleka stoi i się zastanawia, obmyśla, zastanawia się jakby czym to jest, czy ci przyjaciele są przyjaciółmi, jakie plotki są, bo to też jest karta plotkowania. Więc myślę, że robisz, nie widzisz tutaj, jakby mam wrażenie, że poleca ci się tutaj zrobić jakiś krok w tył i rzeczywiście przemyśleć sprawę, tak? No, czego będziesz doświadczać, więc coś się tutaj rozpada, coś wychodzi na jaw, coś tutaj tak jakby jakaś Przekonstruowanie całej tej sytuacji, transformacja będzie, tak? Może być tak, że i chodzi tutaj o sprawy biznesowe i ludzie za twoimi plecami się namawiają, jakby ustalają jakieś plany. Okej, bo co się dzieje dookoła? I jest dokładnie ta sytuacja znowu. Mamy tak, trójkę tych pucharów, czyli trójka pentakli. To mogą być jakieś kontrakty, negocjacje jakichś warunków, tak? To może być właśnie sytuacja w pracy, ale tak jakby ta trójka działa, a ten jeden puchar jest tak jakby z boku, prawda? Ten być może twój puchar, może tutaj ty wychodzisz jakby z całego tego układu, tak? I mam wrażenie, że to jest dokładnie ten jeden puchar, to jest dokładnie, on się tutaj zastanawia, tak? Czy przyjąć ten puchar jest, myślę, że to środowisko twoje jest pewnego rodzaju zdystansowane być może do twojego pomysłu, albo tak jakby nie jest nastawione tutaj otwarcie, bo ten jeden puchar jest tutaj, ale tak jakby ta osoba się zastanawia i nie chce go przyjąć. Te karty również mogą mówić, że zastanawiamy się nad tą trójką, tak? Nad tą całą tak jakby grupą, tak jakby ty albo jakaś osoba z tej grupy zastanawia się, prawda, czym jest ta komitywa wasza, tak? Czym jest ta przyjaźń, czym jest ta współpraca. Więc jest zastanawianie się, są wahania i są tak jakby zastanawianie się, czy wziąć jeszcze coś, czy na przykład wziąć ciebie do tej grupy, coś w tym rodzaju, tak? Czy wziąć ten twój pomysł jakby do grupy. I czyli ta trójka tak jakby cały czas funkcjonuje w tym otoczeniu, ale jest zastanawianie się, kwestionowanie jakby tych twoich pomysłów, które masz tutaj w głowie. I czym to się kończy? Kończy się szóstką pucharów, więc znowu zostają te trzy puchary, ale już zostają tylko dla tych dwóch osób. Po tym tak jakby rozpadzie, bo te karty idą tak, jest nowy początek, jest tutaj jakiś krach, <laughs> tak? Myślę, że on jest skrupulatnie przemyślany, on jakby idzie od tej karty śmierci, on nie jest taki, tak jakby tu karta też może mówić kapłanki o tym, że zrozumiesz całą tą w ogóle sprawę, tak? Kiedy ona wyjdzie tak jakby na jaw. No i wracamy do jakiejś przeszłości, wracamy do jakiejś takiej, no szóstka pucharów mówi o dobrym związku, o związku z przeszłości. Jest to trochę karta melancholii, ale jest to karta też bezpiecznej przestrzeni.
Tak jakby dobrej przyjaźni, przyjaźni od lat. Być może jedna osoba wypada tutaj z całej tej właśnie trójcy i wracamy do tej struktury, którą znamy. Do tego miejsca, gdzie czujemy się dobrze, tak? Mogą być też zmiany i szóstka pucharów może mówić o tym, że jest jakieś takie melancholijne wspomnienie tego, co było w przeszłości. Natomiast ta karta mówi o bezpiecznej przestrzeni, więc jakby po tych zmianach wracasz jednak do rzeczy, które znasz w ogóle, bo szóstka pucharów mówi o tym, że to są rzeczy, które znasz, których jesteś pewien, które się sprawdziły już od wielu lat, tak? To nie są tak jakby być może te nowe rzeczy. Jaka jest rada dla lwa na ten miesiąc? Ta karta również może mówić, że masz wsparcie jakiejś osoby, która jest tutaj twoim przyjacielem. To jest też karta dzieci i rodziny, patrząc tu na tego papieża, tak? I tą śmierć, która przynosi jakby śmierć dla tej rodziny. Możesz zrobić krok w tył i się cofnąć, prawda? Wrócić tak jakby do rodziny. Okej, wypadła nam Królowa Pucharów. I Królowa Pucharów jest kartą, no może oznaczać tutaj znak wodny, ale Królowa Pucharów właśnie jest taką troskliwą matką. Myślę, że teraz tak jakby, myślę, że uświadomisz sobie jakby o co warto się troszczyć. Ona też trzyma ten jeden puchar. Ona jest osobą troskliwą i Królowa Pucharów też mówi o tym, że jest wielkie marzenie, które chcemy, żeby się spełniło, tak? I troskliwie my jakby mamy je cały czas w głowie, troskliwie myślimy o nim, bo ona jest troskliwą osobą. I kochankowie. Okej. Więc kochankowie mówią o porozumieniu, o deklaracji, o zawiązaniu się tego porozumienia. Myślę z Królową Pucharów. Z troskliwą osobą, no często jest to matka. Królowa Pucharów jest taką matką boską, taką wybaczającą, troskliwą, <clears throat> która ma intuicję, delikatną osobą, pełną uczuć, pełną takiej emocjonalności, wrażliwą, ale taką właśnie, no też osobą piękną, o takiej delikatnej duszy.
No te karty również mogą pokazywać uczucie, które się mocno tutaj urodzi. I no, patrząc jakby na ten układ, tak jakby mam wrażenie, że coś musi tutaj się skończyć, żeby ta para mogła być razem. I te karty pokazują bardzo ładny układ z osobą, która znacie, tak jakby z którą czujesz się jak w domu, bo jest tutaj no, mocne takie przyciąganie między tymi osobami. No, obydwie karty pokazują osobę, z którą znacie się z poprzednich wcieleń, także bardzo mocne uczuciowo, zwłaszcza ta karta kochanków, bo ona tutaj pokazuje naprawdę połączenie się osób, które się wybrały. Tak? Myślę, że nie będzie tutaj, nie będziesz się tutaj bardzo wahał, myślę, lwie, kogo masz wybrać. Ale ktoś tu będzie wypadał. Będzie to szokujące dla innych osób. A bardzo ładne karty, jeżeli chodzi o związek. I jeżeli chodzi o sprawy biznesowe, kochankowie mówią o zawiązaniu się długoletniego porozumienia. I ta szóstka pucharów również mówi, że jest to bezpieczne, możesz na tym polegać, możesz się w to zaangażować, tak? I tak jak lew potrafi, pójdziesz tutaj za głosem swojego serca i tak by karty radziły, żeby zrobić tak, jak czuje twoje serce. No dobrze, pod spodem mamy też właśnie tą kobiecą energię. Cesarzowa, piękna kobieta. No i karta siły, czyli ta, która właśnie umie ułaskawić tego lwa. Ta, która, ona się tu pokazuje jako kobieta, prawda? Ale to jest czytanie ogólne, więc nie mówimy tutaj o płci konkretnej, ale jakby oddajesz się w ramiona kobiety, w której czujesz się kotkiem. Lwie. Piątka pucharów, ktoś jakby, no, ktoś z tego układu tutaj wypada. Ale bardzo ładne karty, jeżeli chodzi o związki i o zacieśnienie się tego związku. Kolejny etap, deklaracja, jeszcze mocniejsze szczepienie się. Myślę, że wiesz z kim dokładnie. No i zmiana, która przychodzi. Dla kogoś będzie to duża zmiana, ale tak jakby to jest ostatnia rzecz, którą powinieneś tutaj zrobić. Więc myślę, że to nie jest jakby rzecz tak jakby od dziś. To jest ostatnia sprawa, którą trzeba dokończyć. No dobrze, bardzo ładne czytanie. No i takie głębokie, jeżeli chodzi tutaj o związek. Życzę Wam powodzenia, lwy. Widzimy się w przyszłym miesiącu.